Czekaj, czekaj.
Za bardzo skaczę na tym prawym biodrze, już zaczynam mi czuć.
Tak. Pamper się przykleił.
No to co, to, to dzień dobry.
Witamy serdecznie. siódmego stycznia, piękna pogoda, minus jedenaście. Tak mi pokazywało w samochodzie. Musimy trochę tutaj rozkuć ten lód, który się pojawił, żeby się łatwiej wchodziło. O. Andrzej się już pali do swojego młotka, chlapacza.
Patrz, Grażynka idzie. Jak palec wypada.
Jest dobrze.
Dzień dobry. My z gazowni. My nie mamy gazu, a to nie szkodzi.
No, gwiazdo!
Jadę. Grażynka, okulary z zeszłego tygodnia.
Poszedł tajmy. I siemanko. Rączki zanurzymy mimo.
Dobrze się wchodziło, nie? Naprawdę.
Chodź tutaj, powiem ci, idziesz tam stała, to się bardziej szybko.
W zeszłym tygodniu wyżej się chodziło, a teraz co to taki patent? No.
W ręce.
Czekoladki w rękach.
A Gra Grażyna ma te okulary różowe z różową taśmą.
Jo. Ale no, Bartek, lepiej jedne wody jak picie.
Grażyno, Grażyno, gdzie, gdzie cię nawigacja wyprowadziła na mapkę? Jak ty wbiłaś tą nawigację?
Ona mi te kamionki wzięła.
Kamień Pomorski czy Kamionek Mały?
Na kamieniołomą. Kamienią.
Słuchajcie, ona i tak kręciła, i kręciła, i kręciła.
Kamieniu. Fantastycznie.
I w końcu wyjechała w Krobi. I mówię, no nie, no masakra, nie tyle.
Ale poczekajcie tam.
Pozdrawiam w nowym roku. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Przyjechali.
Nowy rok. <laughs> No, także. Tak, także widzicie, jak to jest.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Nawigacja. Te ruchy do umierania siłą.
No, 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 jeszcze zamarzniesz po drodze.
Raz, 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 raz będzie. Bez gadania, bez gadania, no, otwieramy.
Tak, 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 trzeba wyjść. Tak se mów, tak se mów.
Tak.
Normalnie organizm się wyłączy.
No. To co, nurek?
Marcin!
Robisz? Robisz R C P, nie? Nie, już ci się chce.
One, two, three!
Nie, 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 ja nie mogę na to patrzeć. Bo bałwanki wyszły. <laughs> Lodowate.
To jest.
Nie no, dzisiaj to nie.